To dzisiejsze spotkanie to, jak wiemy, czwarte Międzynarodowe Forum Gospodarcze organizowane przez Łomżyńskie Forum Samorządowe, a finansowane ze środków Ministerstwa Edukacji i Nauki.
Nauka, technologia, rolnictwo to temat dzisiejszego czwartego Forum Gospodarczego. Skupiamy się na tematyce związanej z działalnością komunalną gmin. Tutaj prelegentami będą doświadczeni samorządowcy, ale również przedstawiciele innych instytucji, stowarzyszeń, które działają na rzecz samorządów, działają na rzecz tworzenia prawa samorządowego w zakresie gospodarki komunalnej. Będziemy mówili również na temat odnawialnych źródeł energii na terenach wiejskich, na temat nowoczesnego rolnictwa. Tutaj Wyższa Szkoła Agrobiznesu wkłada swój komponent, ale dużą część dzisiejszej konferencji poświęcimy nowej perspektywie finansowej, bo z tym samorządy gminne, powiatowe, miejskie wiążą dużą nadzieję, jeśli chodzi o realizację zadań, jeśli chodzi o inwestycje, które w przyszłości nas czekają. Cieszę się, że możemy zorganizować to czwarte Forum Gospodarcze. Przypomnę, że jest to inicjatywa Łomżyńskiego Forum Samorządowego, ale finansowana przez Ministerstwo Edukacji i Nauki. Także słowa podziękowania dla pana ministra za wsparcie finansowe, dzięki któremu możemy ten projekt realizować.
Od początku Wyższa Szkoła Agrobiznesu uczestniczy w Międzynarodowym Forum Gospodarczym organizowanym przez Łomżyńskie Forum Samorządowe. Chodzi tutaj, żeby też uczestnicy widzieli, jak nauka mocno jest potrzebna i wspiera, bo te wspólne działania, które robimy, chociażby tak jak w ostatnim roku, pikniki naukowe, szereg różnych też projektów, pokazują, jak ważna jest tutaj współpraca. My ze swojej strony też pokazujemy różne tematy, różne badania, którymi się zajmujemy, tak jak ja dzisiaj będę mówił na temat wykorzystania dronów w rolnictwie, ale przy okazji też wspomnę na temat wykorzystania dronów w miastach, w mniejszych społecznościach, do czego możemy w praktyce je zastosować. Także tego typu działania pokazują, że nie możemy oddzielnie funkcjonować, że tutaj samorząd lokalny czy uczelnie, szkolnictwo wyższe musi ze sobą współpracować, bo to, co jest istotnym elementem, by różnego rozwia- roz- rodzaju rozwiązania, nad którymi pracujemy, mogły być zastosowane w praktyce. Więc tutaj ta praktyka jest istotnym elementem zastosowania, wykorzystania tego typu rozwiązań, a przy okazji promowanie różnych rozwiązań, uświadamianie, bo tutaj też chodzi, żebyśmy jak najbardziej trafiali do mieszkańców społeczności lokalnej, żeby zmieniać też pewne, jak to się mówi, stereotypy, czy też zmieniać chociażby w kontekście różnych rozwiązań, w jaki sposób możemy dzisiaj oszczędnie gospodarować energią, w jaki sposób możemy te nowoczesne rozwiązania implementować bezpośrednio do życia codziennego.
Dzisiejsze spotkanie to czwarte Międzynarodowe Forum Gospodarcze realizowane przez Łomżyńskie Forum Samorządowe przy współpracy z Wyższą Szkołą Agrobiznesu. Dzisiaj w Tykocinie spotykają się samorządowcy, przedsiębiorcy, Przedstawiciele jednostek kultury, a także przedstawiciele instytucji zagranicznych, które z nami współpracują. Mamy przedstawicieli z Litwy, z Niemiec, Hiszpanii, Portugalii, także z Włoch, z, z różnych instytucji dotyczących przedsiębiorczości, dotyczących kultury, dotyczących edukacji. I mamy nadzieję, że te rozwiązania, które są i w naszym kraju, i w krajach, spowodują, że będą powstawały kolejne projekty współpracy międzynarodowej, wymiana doświadczeń, wymiana informacji o tym, jak działać w tym nowym popandemicznym czy prawie pandemicznym y, sytuacji gospodarczej, jak realizować swoje cele, jak się rozwijać i jak współpracować w tym y, okresie, który nas teraz dotyczy. Mam nadzieję, że te przedsięwzięcia, które będziemy dzisiaj tutaj omawiać, będą przekładały się na konkretne projekty dla naszych mieszkańców.
Takie hasło przewodnie tego forum to nauka, technologia, rolnictwo. Bardzo ważne połączenie i to zostało wykorzystane w naszym regionie, w naszym województwie podlaskim, bo te najnowsze technologie, które są wykorzystywane zarówno w samym rolnictwie, wśród rolników, ale też w tej całej branży rolno-spożywczej, rolno-przetwórczej, najnowocześniejsze zakłady mleczarskie, to pokazuje, że ta współpraca przynosi wymierny efekt, ale też ta współpraca samorządów od razu, żeby przygotować miejsca pracy, dobre stworzyć miejsce do życia, do pracy, bo tutaj mówimy i o drogach, które się budują, o inwestycjach wodno-kanalizacyjnych, o tym, co, co chociażby przygotowują radni Sejmiku Województwa Podlaskiego w budżetach, co przygotowują radni w powiatach, w gminach, budżety, te, które są w tej chwili tworzone. Ważne, żeby one odpowiadały na potrzeby mieszkańców. Jeśli tak się dzieje, to pokazuje, że ten rozwój jest możliwy, możemy doganiać wysoko rozwinięte regiony, ale czasem też już być dla nich nawet wzorcem tego, że można było przez te lata wykorzystać środki i swoje budżetowe, i też pieniądze unijne, środki zewnętrzne, żeby właśnie zrealizować te projekty.
Razem można więcej.
To oczywiste. My tak naprawdę doświadczenie współpracy mamy opanowane od wieków i to od nas Europa uczyła się, jak można różne nacje, różne narody łączyć, realizując wspólny interes. I przecież prowadzenie działalności gospodarczej polega na tym, żeby budować swoje interesy w oparciu o wspólnotę interesu, która ułatwia ekspansję, która buduje konkurencyjność naszej oferty na rynku nie tylko europejskim, ale globalnym. I pomału, pomału nasze firmy udowadniają, że są w stanie podbić te rynki światowe.
A my jako państwo powinniśmy robić wszystko, żeby tworzyć warunki do tego, żeby przedsiębiorcom, czyli tym, którzy ten niosą na swoich barkach nasze powodzenie gospodarcze, tak jak mamy tych, którzy walczą na granicy o nasze bezpieczeństwo, tak przedsiębiorcy to są ci, którzy walczą o nasz dobrobyt.
A jednostki samorządu terytorialnego, które są zrzeszone w forum?
To są ci, którzy walczą o to, żeby wykorzystać ten potencjał, żeby stworzyć infrastrukturę, która po prostu powoduje, że dobrze nam się żyje, że nie chcemy stąd wyjeżdżać, że czujemy się jak u siebie w domu i to są nasi gospodarze.